Jak się pojawiają więzi, relacje, czy jesteśmy w jakiejś tam wspólnocie, jakiekolwiek, braci też, no to pojawia się potrzeba wzięcia odpowiedzialności za kogoś albo właśnie za, za tą grupę. Ja to bardzo wyraźnie widzę w, na wielu przestrzeniach, nie? Jak jestem księdzem, no to, no to odpowiedzialność w duszpasterstwie, w szkole, taka odpowiedzialność związana z bezpieczeństwem chociażby też, nie? Ale też odpowiedzialność związana z tym, jak ja chcę kogoś tam kształtować, nie?
Mhm.
To, to jest dla mnie bardzo wyraźne, nie? Ale to się też dzieje w takich relacjach nieformalnych, nazwijmy to, nie?
Mhm.
W małżeństwie.
Mhm. No w małżeństwie tak. Znaczy ja mogę powiedzieć o tym, że ja dopiero w małżeństwie tak do końca ym, dochodzę do tego, czym, czym ta odpowiedzialność jest. Yy, kiedy, kiedy teraz mam powierzonych yy, w, właśnie w opiekę, w, w darze, na przykład moje, moje dzieci yy, i biorę za nie odpowiedzialność. Bo ja, ja mogę powiedzieć o sobie. Miałem przez długie, długie lata jakąś taką łatwość, to wynikało właśnie ze złych nawyków, z, z grzechu, taką łatwość do tego, a dobra, to nie moje, co ja się tym będę przejmował, nie? Egoizm tak mocno ym, odcisnął gdzieś tam piętno w moim życiu, że ja już po prostu miałem pewnego rodzaju takie nawyki. A to nie moje, ja się tylko zajmuję swoją działką i tyle. Tyle, co muszę zrobić, to zrobię, a, a, a więcej... A dzisiaj y, widzę to. Oczywiście zacząłem to widzieć y, już wcześniej, y, a szczególnie po nawróceniu, kiedy, kiedy widziałem to, że właśnie, y, że braterstwo, to znaczy z tego, że, y, że ja jestem synem najlepszego ojca, wynika też to, że mam braci, braci i siostry. W kościele, ale też każdy człowiek, którego napotykam, jest moim bratem, siostrą. Nie? I, i biorę za niego odpowiedzialność. No właśnie, czy...
Czyli nawet nie, że ja z nim wchodzę w relację, bo coś się zadziało, tylko jeśli on jest na mojej drodze, a już na pewno w kościele, to, to ja jestem odpowiedzialny za niego, nie?
Mhm. Oczywiście w małżeństwie, czy właśnie będąc mężem, będąc ojcem, no to tu jest ten mój taki najważniejszy skrawek odpowiedzialności, nie? Ja za niego odpowie- odpowiem kiedyś, nie?
Mhm.
Biorę tą odpowiedzialność teraz, ale, ale kiedyś będę z tego niejako rozliczony. Ty na przykład będąc księdzem, no to, no to, no to wiadomo, no to cały Kościół jest tak naprawdę twoją odpowiedzialnością, nie?
Hmm.
To, to ta odpowiedzialność się rozciąga.
Ale gdyby tak się zastanowić, to ja, będąc chrześcijaninem, będąc ochrzczony, jestem odpowiedzialny również za cały Kościół, nie?
Hmm.
Z, z, z uwagi na chrzest. I, i teraz, czy ja biorę tą odpowiedzialność? Czy, czy ja, jak ja rozumiem tą odpowiedzialność?
Tak.
Ja ją rozumiem na przykład w ten sposób, że mm, tak jak każdy dobry uczynek, czy każda miłość, czy każda właśnie, każdy dar z siebie, każda służba y, umacnia Kościół, tak moja rezygnacja z miłości, rezygnacja z, z dobra, mój grzech osłabia y, tę wspólnotę.
Mhm.
I ja mam, te, ja mam tego doświadczenie, kiedy ja grzeszę, moje małżeństwo jest w, w, w dramacie.
Hmm.
Moja rodzina jest w dramacie. Kiedy ja rezygnuję z wzięcia odpowiedzialności, rezygnuję z różnych względów, ze zniechęcenia, z tego, że już mi się nie chce, już się napracowałem, już teraz niech się ktoś inny napracuje. To w tym momencie no, jest pewne, pewnego rodzaju ryzyko, że, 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 że niestety, że, że, że zrezygnowałem, tak? Że zdezerterowałem w jakiś tam sposób, nie? Że ta odpowiedzialność jest, nie wiem, odłożona.
Mhm.
Znowu wchodzę w te stare buty yy, egoistyczne, gdzie mówię, a co mnie to interesuje? Nie? Czy, czy, czy my żyjemy w ten sposób? Nie, nie wiem, jak ty masz. No, jesteś, jesteś właśnie tak jak powiedziałeś, yy, czy, czy, czy w parafii, czy w szkole, bierzesz tą odpowiedzialność i wydaje mi się, że, yy, że łatwo, że bardzo łatwo jest, yy, za przeproszeniem, olać tą odpowiedzialność.
No chociażby ze względu na lenistwo, nie?
A no właśnie.
Albo na to, że coś jest trudne i wymagające, nie?
Mhm.
Mnie się też odpowiedzialność przez to, że ona jest jakby taka wielopłaszczyznowa, że to właśnie nie jest tylko bezpieczeństwo, że wychowanie, że coś tam, że, ale w takim, no w tym takim naj, najodleglejszym, a może i najbliższym sensie kwestia zbawienia, nie?
Mhm.
Podstawowy cel Kościoła i naszego zakonu, zbawienie dusz.
Mhm.
Nie? Nie tylko swoich, ale też innych, nie?
Mhm.
I teraz mogę się troszczyć tylko o tych, którzy są bliziutko. Yy, no i przecież głoszę im, nie? Jestem, formułuję w ogóle, wiesz. Yy, no ale ile osób teraz po tej ulicy idzie yy, i oni w ogóle się nie modlą, nie?
Mhm.
Ile osób yy, prawie nic nie wie o Jezusie, nie? Może w Polsce nie, ale wyjedźmy z Polski gdzieś, osób, które w ogóle go, go nie znają, nie?
Mhm.
Taka odpowiedzialność związana z głoszeniem i, i, i z tym, że może być tak, to nie chodzi o to, że ja teraz się będę rzucał i będę każdemu y, Jezusa po prostu przybijał do głowy, nie?
Mhm.
Y, tylko, y, tylko ile jest takich szans, że ja mógłbym coś powiedzieć, nie?
Mhm.
Jest ktoś taki, kto naprawdę oddał za ciebie życie, nie?
Mhm.
Jezus, w którym jest moc, w którym jest zbawienie, który zmartwychwstał, który chce, żebyś ty zmartwychwstał. Jezus, który, yy, który jest człowiekiem też, nie? Jechałem sobie samochodem właśnie. Yy, drugi dzień świąt, jak jechałem do ciebie, yy, jechałem yy, taksówką, no i tak sobie myślę, no muszę coś, coś zagadać, taki, taka, może nie presja ewangelizacyjna, ale, ale takie poczucie, no jest drugi dzień świąt, Jezus zmartwychwstał, trzeba obwieścić Paschę, w ogóle jak, jak mógłbym tego nie zrobić?
Mhm.
Ja, to nie tak, że to robię na co dzień, nie? Ale, ale była jakaś taka moc wtedy. No i tak próbuję, próbuję i, i coś tam o Bogu, coś tam, coś tam. I ja w końcu mówię temu Panu, ale że nasz Bóg jest człowiekiem. A on się odwraca do mnie i mówi, tak? Ja mówię, tak! Tak, tak, Jezus jest człowiekiem, on to zna, dokładnie zna, nie?
Mhm.
Yy, I tutaj też, też bierzemy odpowiedzialność za to, nie?
Mhm.
Czy my naprawdę yy, chcemy tylko wspierać Kościół na zasadzie takiej, żeby się właśnie umacniać, żeby pomagać naszym, nie? Czy nam zależy na tym, żeby innych ludzi prowadzić do, do zbawienia, nie? Żeby byli zbawieni, żeby, żeby mieli szczęście wieczne, żeby znowu może odnaleźli to swoje powołanie, nie? To, to co gdzieś Bóg w ich sercu rodzi, tylko że oni tego w ogóle nie, nie widzą, nie?
Mhm.
Yy... Ale wydaje mi się też, yy, to jest jakby taka rzecz, yy, o której ludzie bardzo często zapominają też w konfesjonale, to, to, to spotykam, jak, jak naprawdę mało, zwłaszcza młodych małżeństw, modli się wspólnie.
Mhm.
Nie z dziećmi, wspólnie.
Mhm.
Nie widząc w ogóle tego, jakie to jest, jaka to jest odpowiedzialność z jednej strony, branie odpowiedzialności za siebie, ale też za te dzieci, nie?
Mhm.
Modlitwa ma otworzyć kanał łaski dla, też dla dzieci, nie?
Mhm.
Ludzie w ogóle tego nie, nie widzą, nie? Bo to pomodlić się trzeba, nie? A nie, że, że my coś z tego mamy.
Mhm.
No mamy coś z tego. Nie chodzi o to, żeby teraz się buntować i mówić daj mi, bo, bo coś tam, nie? Bo, bo nie zrobię, bo się obrażę. No nie, ale, ale że my tego potrzebujemy, nie?
To ciekawy, ciekawy wątek poruszyłeś. To znaczy to, że czy ja biorę odpowiedzialność, ale tak realnie, właśnie za zbawienie na przykład mojej żony. Bo y, nawet nie mówię y, o takim y, zbawieniu y, w życiu wiecznym, w sensie już, już po śmierci tutaj na, na ziemi, ale, ale czy, czy chcę wybawiać moją żonę? Nie? Czy biorę za to odpowiedzialność?
Mhm. Mhm.
Że może łatwiej jest uciec, że to no, nie jestem w stanie już nic zrobić, Daj mi spokój, już to, już to zostawiam. Czy jednak, wracając do tej miłości, obumieram, rezygnuję ze swojego, biorę odpowiedzialność właśnie za, za jej, tak?
Tak.
Bo wiem, że jeśli tego nie zrobię, jeśli nie przebaczę albo nie pozwolę, yy, albo nie powiem yy, przepraszam, no to to się nie uda, to nie wezmę tej odpowiedzialności. Bo, bo w gruncie rzeczy wzięcie odpowiedzialności jest bardzo trudne. Bardzo łatwo jest yy, zrezygnować z tego.
Jest bardzo trudne, bo jest konsekwentna. To nie jest rzecz, którą się robi raz. Czasami wystarczy oczywiście, nie? Ale najczęściej jednak tu chodzi o coś, jakieś zaangażowanie, nie? Trzeba, yy, trzeba z, jakby zmienić swoje życie. Nie nawet zrobić coś, co jest trudne, tylko zmienić swoje życie, nie? Dostosować swoje życie do słabości na przykład czyjejś, nie?
Mhm.
I... A jeśli się to podejmie, to też być konsekwentnym i jakby za to wziąć odpowiedzialność, nie?
Mhm.
Że jeśli się komuś chce pomóc, to żeby mu pomagać, nie? A nie, że się komuś pomoże i ten ktoś, kto nie ma w nikim ratunku, przyjmie tą pomoc, będzie chciał tej pomocy i zostanie odrzucony, nie?
Mhm. Ale zobacz, jeszcze z, z, skupię się na tym, sło- na tym słowie w języku polskim. Odpowiedzialność. Odpowiedź, nie?
Mhm.
Doświadczyłem miłości, jestem synem, jestem, jestem bratem, więc moją odpowiedzią jest to, że ja, że ja wychodzę też właśnie do tego, do tego człowieka, nie?
Da, za darmo. Za darmo. Sam dostałem, sam dostałem, więc, sam, więc daję za darmo, nie?
To, co ty powiedziałaś, ewangelizacja, tak? Dokładnie.
Zupełnie.
To jest, to jest prawdziwa odpowiedzialność.
Bo więcej szczęścia jest w dawaniu niż w braniu, nie?
O wiele.
Tylko to, to jest zadanie. Challenge. Challenge, bo jak niektórzy mówią, do kościoła, do kościoła, do nieba się nie wchodzi w pojedynkę, nie? Idziemy razem.
Mhm.
I jak y, ty nie wejdziesz, to ja też nie wejdę.
Mhm. No właśnie. Po co ja mam samemu się tutaj muskuły prężyć, jak zostawiam słabszego za sobą? A tu właśnie nie o to chodzi, nie? Właśnie, może to jest właśnie najtrudniejsze w odpowiedzialności, że ja rezygnuję z własnego rozwoju, albo raczej wyobrażenia o tym moim rozwoju, na rzecz tego, żeby ten drugi mógł, mógł ze mną pójść, mógł, mógł dołączyć do mnie, żebyśmy razem mogli się uradować z tego.
Mhm. Mhm. No, to Jezus nam to dość konkretnie pokazał.
Amen.